Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przeciągający tłum, wypytywał się, co to się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Oto słowo Pańskie. Każdemu z nas i tym, którzy są blisko Pana Boga, i tym, którzy może chodzą swoimi drogami, jakoś imponuje potęga tego świata. I niekoniecznie tylko ta, która przypomina o Panu Bogu. Gdzieś jest w nas takie pragnienie, żeby doświadczyć tego największego, poznać tych najbardziej możnych, może bogatych, wpływowych. Wiemy, że tam pewnie dobrze się nie dzieje w ich życiu, ale gdzieś nas ciągnie. Gdybyśmy tak mieli wybrać, możesz iść albo spotkać się z jakąś chorą panią, starszym panem, którego nie ma kto odwiedzić, albo przyjeżdża gwiazda z Hollywood i możesz też ją zobaczyć, ale wybierz to albo to w tym samym czasie. To byśmy powiedzieli: Panie Jezu, wiesz, że na pewno moje serce jest i się zgadza przy tym chorym, ale taka okazja, chory się zawsze znajdzie, potrzebujący się zawsze znajdzie, a tu przyjeżdża taki mały Bóg tego świata. Może jedyny raz, może autograf się dostanie, czy jakaś inna gwiazda, czy ktoś z polityki. Gdzieś chcemy, aby potem się pochwalić. Zobacz, spotkałem tego i czasami latami, przez dziesiątki lat mamy zdjęcie, mamy jakiś podpis i się chwalimy, tak mówimy, pokazujemy, że jednak coś osiągnęliśmy w życiu.
Bo ten świat spojrzał na nas i się uśmiechnął do nas. A kto się pochwali, że chorego odwiedził, że pomógł komuś, kogo nikt nie zna, że będąc innymi stracił tylko na tym, bo tak Pan Jezus w sercu dawał znaki, aby uczynić. Kto się pochwali w świecie, choć są tacy, że zna Pana Jezusa i jest dzieckiem Pana Boga. Nie, siedzimy cicho, w środku może się i cieszymy i mówimy: Panie Jezu, wiesz, że ja jestem cały Twój, ale głośniej tego nie powiem, bo może jeszcze coś by mi powiedzieli, że nie tak. Jest w nas to ziarno znania kogoś wielkiego. I jest to złe, gdy jakoś pójdziemy w tym kierunku tylko własnego doświadczenia, tej chwili, która nam wyszła i którą będziemy żyć, a która nas nie zaprowadzi do wieczności. Ale jest to dobre, bo my chcemy znać kogoś większego od nas, piękniejszego, który jest idealny, który jest Bogiem. Kierunek mamy dobry, ale czasami nam się myli. To jeszcze nie ta osoba, którą chcesz znać. To jest Jezus Chrystus. I wtedy, jak ten niewidomy w Ewangelii, będziemy wołać. Nie tylko przyjść, aby uścisnąć dłoń, ale aby ten największy, którego możemy znać, który nas pokochał i pozostał z nami, ulitował się nad naszą małością i uzdrowił nas. Sprawił, że nie będziemy ślepi. My w życiu często z wiekiem i nie tylko tym takim fizycznym <laughs> przeżywaniem życia, ale i duchowym ślepniemy. Nie widzimy prawdy. Coś, co było jasne dla nas może w przedszkolu, że Bóg mnie kocha, po 50 latach już nie jest takie jasne. A to nie dlatego, że On przestał kochać, ale że ja przestałem kochać i zacząłem kochać wszystko inne, co mi się nie odwdzięcza miłością. Może pieniędzmi, może jakąś jedną czy drugą sprawą, która mi się uda. Dzisiejsze pierwsze czytanie też mówi, że korzeń zła, król wystąpił i wielu tych, których miało Boga, wolało przylgnąć do Niego. Zrobimy jeden kraj, jedno państwo, będzie nam jak w niebie. Kto nam podskoczy? A Bóg mówi, ja wam podskoczę. Wcale nie muszę się odbijać od ziemi wysoko, bo jestem dużo wyżej od was. Samą obecnością. Wielu tych, których miało tego najcenniejszego w życiu, tą gwiazdę nad gwiazdy, którą jest Bóg, zamieniło to w takie zwyczajne zjadanie chleba, które może Było czymś więcej niż ci, którzy mają jeszcze mniej i było się trochę wyżej w tej drabinie sukcesu, ale ta drabina do nieba nie sięgnie. Pamiętajmy, że my chcemy znać tych wielkich i największych. Dzisiaj Elżbieta, zakonnica święta, ja bym chciał mieć jej autograf, nie kogo innego. Ona mówi, nie potrzebujesz mojego autografu. Masz moją modlitwę, miłość i błogosławieństwo. Jak kochałam tu, tak kocham z nieba. O, czy moje serce bije mocniej, że znam kogoś takiego? Powiemy, a tam za chmurami, ale tu jakby jakiś premier czy prezydent wszedł, to byśmy chyba im mszę przerwali. Myślę, że nigdy bym tego nie zrobił, ale kto to wie? Świat by się zatrzymał, bo wielki tego świata wszedł. A że Bóg schodzi na ziemię, no to tak ciapu, ciapu. Myślimy, że tak to wygląda w naszym życiu, w naszej wierze. Ślepi jesteśmy, wołajmy głośniej, ulituj się nad nami, Synu Dawida, żebyśmy <laughs> widzieli. A on powie, twoja wiara cię uzdrowiła, że zaufałeś mi i uwierzyłeś w tego, który jest miłością, który jest największy i który jest najpiękniejszy. I tym chcę się dzielić z tobą i tego chcę cię uczyć i tym obdarować. Amen.